Dzisiaj kościołem, dzisiaj kościołem stacyjnym w Rzymie jest kościół świętego Witalisa. Święty Witalis to ojciec Protazego i Gerwazego. Ten kościół tutaj w Rzymie został ustanowiony przez papieża Grzegorza Wielkiego, natomiast na początku był pod wezwaniem świętego Gerwazego i świętego Protazego, aż wreszcie przejął to wezwanie świętego Witalisa, ojca tych dwóch męczenników. Schodzi się do tego kościoła po schodkach w dół, olśniewa blask po pierwsze malarstwa iluzjonistycznego. Widzimy tam bowiem kolumny, które nie są kolumnami, ale gdy wchodzimy, to od razu widzimy, że są wykonywane z różnego rodzaju dziwnych gatunków marmuru. Pomiędzy tymi iluzjonistycznymi filarami już nie ma iluzji. Są sceny męczeństwa. Męczeństwa, które dokonywało się na przełomie wieku. W tym kościele zobaczymy świętego Ignacego, który został zamordowany, a w tle będziemy mogli zobaczyć resztki Koloseum. Tam będą też męczeństwa Gerwazego i Protazego, świętego Klemensa z tą charakterystyczną kotwicą, ponieważ został utopiony i żeby przypadkiem nie ożył, to jeszcze przyczepiono mu do szyi kotwicę. I wreszcie też mamy męczeństwo świętego Witalisa. Gerwazy i Protazy zostali torturowani, biczowani, ścięci, a święty Witalis został zamęczony na łożu, rozciągnięty, poszarpany, zdeptany. Bardzo ważne w tym kościele jest także to, że tam są posągi doktorów kościoła, którzy wyznaczają drogę kościoła, oraz zdanie świętego Ambrożego odnoszące się do męczenników. Religia czyni swą nagrodę z tego, co niewiara uznała za karę.